Dzień dobry, czy też dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy będziecie tego słuchać. Witamy Was bardzo serdecznie po chyba najdłuższej przerwie w historii tego kanału, tak mi się wydaje.
Zdecydowanie, bo ponieważ około trzymiesięcznej.
No nawet chyba ponad, bo ostatni podcast to był, jak sprawdzaliśmy, dwunastego sierpnia, wtedy taka była data publikacji na YouTubie. Natomiast no, ten nagrywamy pod koniec już, no tak, no pod koniec listopada. Jakbyście zapomnieli, to jestem Wojtek.
Jestem Kuba.
My jesteśmy razem nieskromnym zdaniem. No i mamy dzisiaj dla Was kilka ciekawych, jak zwykle oczywiście, tematów.
Tak, pierwszym tematem może ja zacznę, ponieważ jestem jakoś na fali gadania dzisiaj. To jest temat O L X-a. Temat, o którym już raczej gadaliśmy.
No oczywiście.
Tak, gadaliśmy o tym, wspominałeś wtedy, pamiętam tą kampanię ich reklamową. Właśnie tutaj chciałem zaznaczyć, ponieważ ostatnio akurat się tak złożyło, złożyło, że miałem dużo rzeczy do sprzedaży, takich małych, powiedzmy tam do kilkudziesięciu złotych, w tym też jedną rzecz większą. Właśnie, tą rzeczą większą były pady, był pad perkusyjny, perkusja elektroniczna, jak zwał, tak zwał. No, czyli takie mniejsze urządzonko symulujące nam podstawę perkusji. Nowa taka rzecz kosztuje około tam trzysta czterdzieści do trzystu pięćdziesięciu złotych, powiedzmy, tak? Więc ja swoją wystawiłem za trzysta, ponieważ dorzucałem tam dwa komplety pałek. No i wiadomo, można sobie zejść do dwieście osiemdziesiąt, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt też bym sprzedał, tak?
No wiadomo.
Wiadomo, jakaś zwykła negocjacja kulturalna, tak? Napisał do mnie człowiek. Oczywiście nic w początku nie zrozumiałem, bo nie było gramatycznie. Jedyne co zrozumiałem, że sto dziewięćdziesiąt złotych. No to właśnie odpisałem mu, że no, no niezbyt, aż tak to nie zejdę, tak, aż tak dramatycznie ceny. I właśnie powiedziałem, że poniżej dwustu nie zejdę. Tak gadaliśmy tak bez sensu. Proponował mniej potem nawet. A też właśnie mówił, że moje pałki są nieoryginalne, mimo to, że kupowałem je w oryginalnym sklepie muzycznym w Warszawie, więc wiem, że są oryginalne. To jest taka trochę dla mnie bez sensu. To trochę tak, to samo widziałem ostatnio na Facebooku, na grupie sprzedaży związanej z militariami, którymi się interesuję, że ludzie często piszą, to ci nie kosztuje dwieście złotych, to kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Hmm?
I potem ludzie wysyłają, że te osoby piszą do nich właśnie wiadomości. Tak sobie chcą jakby chamsko obniżyć cenę. A potem, no ja ci dam te siedemdziesiąt złotych i to jest tyle warte.
<laughs> Okej.
<coughs> Nie wiem, czy tak marketing powinien wyglądać, jednak chyba dla mnie nie.
No myślę, że dla mnie też nie, ale to, to jest taka trochę chytrość i tak dalej. Wiesz, ile, wiesz ile tego jest gdzieś na fejsie i tak dalej, ile tego wstawiają.
No, strasznie chytrość. Tak, na, na tych wszystkich grupach sprzedażowych też, na których jestem. Dlatego chyba jednak wolę O L X-a niż te grupy, bo jakoś tak...
No, no.
Może mniej tego dostaję.
O L X taki memowy się robi, można powiedzieć. <laughs> Takie sformułowanie.
Oj, strasznie.
Kurczę, ty się rozgadałeś na początku, widzisz, a ja się tak naprawdę nie przygotowałem. Co mogę powiedzieć? Na uczelni mam takie zajęcia radiowe, wiesz, warsztaty radiowe, mm, siadamy przy mikrofonach i symulujemy sobie, można tak to ująć, myślę, jakąś audycję radiową.
Transmisja, no?
<laughs> I któregoś dnia y, pani, która to prowadzi, właśnie mówi nam, że była jakaś dziewczyna na jakichś zajęciach, która chyba nagrywała podcast i miała jakąś taką manierę typu, yy, że zaczynała transmisję na przykład cześć! Coś takiego.
O Jezu.
I tak tylko powiem ci, że tak potem sobie pomyślałem, kurczę, czy ja, czy ja tak czasami kiedyś nie zaczynałem podcastów.
To by mnie tak wkurzało na razu.
<laughs> Bardzo możliwe, że tak.
Chyba nie aż tak bardzo, nie, nie aż tak agresywnie.
Ale chodzi o to właśnie z taką, wiesz, manierą, bo jednak jak, yy, nie wiem, no na przykład prowadzisz serwis informacyjny w radiu, no to raczej tak, wiesz, mocno neutralnie, nie?
Możliwe. No tak, witajcie, coś tam.
Spokojnie, tak, dzień dobry, yy, tak, no, <laughs> coś takiego, także faktycznie tak sobie pomyślałem właśnie, no ciekawe, kto tutaj podcasty nagrywał.
Dobry wieczór, witajcie.
Ale też, żeby nie było, to dostałem pochwałę tam kiedyś, że, że bardzo profesjonalnie dobrze zabrzmiało, więc no dziękuję bardzo.
Ciekawe.
Cieszę się, cieszę się.
Ciekawe. Nie, właśnie takie warsztaty uważam, że są cenne i dużo dają tak w przyszłości. W ogóle tak samo wy, tak samo jak u mnie na uniwersytecie, macie swoje radio, tak?
Mamy, tak, bo warto podkreślić, że tyle się zmieniło od tego ostatniego podcastu, że zacząłeś studia na nowej uczelni.
Tak, ale wydaje mi się, że studiowałem.
Na nowym kierunku. To był sierpień.
Trzy miesiące. A nie, to nie ma...
To był sierpień.
A, wiem, ja bardzo wcześnie się zapisałem na te studia, więc byłem zapisany, nie studiowałem.
Byłeś zapisany, wspominałeś, ale to był sierpień, kiedy było opublikowane, więc jeszcze, jeszcze nie studiowałeś.
Tak. Tak, czy, czy, czy tak, nie miałem szans studiować, więc zacząłem studia. Studia na razie są luźne, ponieważ i miałem trochę tych przedmiotów na poprzednich. No wiadomo, potem się będzie to wymieniać.
Przepisałeś, tak?
Tak. Potem będą się te przedmioty wymieniały oczywiście.
Mhm.
Mam tak, mam, mam też tak dość dziwnie, ponieważ e, grupy są strasznie pomieszane. Na przykład logikę, przedmiot logika mam z częścią grupy, druga część mam później, tak? Jest to podzielone, żebyśmy się wszyscy pomieścili. I właśnie z grupą moją mam dosłownie kilka następnych zajęć, jak zarządzanie, ekonomia, która jest łączona z, ze stosunkami międzynarodowymi, z tym kierunkiem.
Mhm. Mhm.
Więc na przykład angielski mam z kimś innym, z bardzo fajną grupą, zresztą pozdrawiam tych ludzi. Eee, właśnie zarządzanie mam z kimś innym, logikę mam jeszcze z kimś innym, w sensie ludźmi. No to są ci sami, tylko strasznie pomieszane grupami. Nie jest tak jak na P J T K, że miałem swoje szesnaście osób, eee, w tym na przykład naszego wspólnego znajomego Michała, kogoś, kogoś dalej.
No. No. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Tylko właśnie jest, była wspólna grupa, tak to jest strasznie to pomieszane, więc troszkę ciężej według mnie poznać ludzi, bo bardzo dużo porobiło się takich mniejszych grupek osób, powiedzmy po pięć, po może maksymalnie siedem, osiem osób, które się lepiej znają, zawsze siadają, bo się gadają, tak? A nie jest tak jak na przykład na moich poprzednich studiach, że grupa trzydziestu osób ze sobą gadała.
Mhm.
Przynajmniej na razie, tak?
Yy, opowiedz jakieś, jakieś inne spostrzeżenia, mm, jeśli chodzi o osobę, która się przepisuje z jednej uczelni, na której już jednak jakiś czas studiowała, na drugą, gdzie zaczyna zupełnie od nowa?
Jest.
Widzisz na przykład y, Yy, W sensie na przykład widzisz coś takiego, że z perspektywy ciebie, który już ma doświadczenie w studiowaniu, yy, a ludzie, którzy kompletnie od zera zaczynają?
Mhm. E. Po pierwsze jest to taka trochę niepewność typu o nie, pan z angielskiego coś zadał, trzeba to zrobić koniecznie, a tak ten człowiek jest tak luźny.
<laughs> No rozumiem.
Znaczy zróbmy zadanie, oczywiście, nie ma problemu, ale no nie bójmy się tego, że ktoś kiedyś nie zrobił, bo powiedzmy nie zrobiłem, przepraszam, tak byłem w pracy, coś robiłem innego.
No, no. Mhm.
<clears throat> Akurat z tym u nas nie ma problemu, tak robimy to bardziej dla siebie, a nie dla wyników, takich pseudowyników, tak?
Mhm. Nie no, wiadomo.
A właśnie największa różnica, tak ze wszystkim, tak, z kupnem samochodu, nie wiem, z jakąś pasją, jak ja mam te, te kilka replik do A S G. Po prostu <clears throat> im więcej kupujesz, im dalej coś robisz, tak samo z tobą. Tak samo kiedyś w jakimś innym aparacie robiłeś, bardziej podstawowym, teraz masz inny lepszy, tak?
No.
Zakładam. No i tak samo widzisz jego plusy i minusy. Też widzisz, bardziej zauważysz plusy i minusy na przykład wykładowców, e, samych przedmiotów, że tak mniej dają, albo że są bardzo dobrze prowadzone.
Mhm. Mhm.
A głównie chyba jednak o wykładowcach, że widać, że ktoś jest luźny, jego zajęcia będą okej. Gdy ludzie się cały czas stresują o tym tak naprawdę i jak to zaliczyć, jak tu drugi termin chyba będzie.
Ale to chyba, chyba, yy, chyba każdy tak miał na początku, tak mi się wydaje.
Tak, ludzie jeszcze <coughs> kawał roku. Tak, oczywiście.
No, jakby tu nie ma jakiejś dużej filozofii.
Tak samo się stresowałem, ale no, no właśnie ten, najbardziej to odpada ten stres i że jesteś wyluzowany. Plus inaczej trochę gadasz z ludźmi, bo masz to jakieś doświadczenie, często się ktoś ciebie pyta o studia, już kilka lat tak miałem, mimo że właśnie tam nie studiuję, dopiero zacząłem tak samo jak oni, to jednak studiuję więcej ogólnie.
No.
Też wydaje mi się, że łatwiej mi nawiązać kontakty z innymi ludźmi na przykład. Też z tymi na angielskim mam też osoby, które są na przykład na drugim roku. To też jest dla mnie dziwne, bo w P T T K mieliśmy tylko no jakby na pierwszy rok, drugi rok, trzeci rok oddzielnie, no i oddzielnie oczywiście poziomem grup.
Mm, no mi się wydaje, że też tak mam, ale w sumie nie wiem, nie pytałem się tych ludzi.
Oddzielnie czy razem?
Nie no, nie pytałem się tych ludzi, <laughs> wiesz, jakby z którymi chodzę na angielski, z którego są roku, ale zakładam, że również są z drugiego.
Tak? A ja, a ja właśnie mam tak mało osób, w sensie mam chyba w grupie jakieś piętnaście osób, a chodzi jakieś dwanaście, więc akurat już znam, wiesz, trochę ich bardziej.
Nie no, zakładam, że zakładam, że my wszyscy jesteśmy z drugiego tam, no.
Nie, to tutaj właśnie jest kompletnie mieszane. Ktoś jest starszy, ktoś jest młodszy, ktoś dopiero przyszedł. Też profil tej szkoły językowej, ponieważ ja mam swoje zajęcia w szkole językowej oddzielnie, w Profilingua.
Mm,
To jest na miejscu Empik School. No, wydaje mi się, że wiesz gdzie. W domach towarowych Warszawa.
no, no. Mniejsza z tym. A już, jeszcze jak jesteśmy przy tym temacie języków, bo zaraz ogólnie przejdziemy do czego innego, to chciałem cię zapytać, czy, czy ty masz też, też coś takiego, czy to jest tylko u mnie, że powiedzmy angielski jest na niższym poziomie, tak mi się przecież zdaje, jedną sprawą, że ja jestem na B jeden, więc to może przez to, na niższym poziomie niż w szkole średniej.
Mhm. W szkole średniej... Nie, znaczy ja mam takie odczucie, że w szkole średniej miałem dobry język angielski, tylko niestety było tak, że byliśmy podzieleni na grupę lepsza, gorsza, gdzie ta lepsza grupa była dla mnie za niska zdecydowanie dużo.
No. Mhm.
W sensie tam ludzie ledwo co łapali trójki, nie rozumieli tego za bardzo, czy się nie starali, no to tam było mi za łatwo, tak w większości <clears throat> przypadków.
To tutaj angielski, na P J T K byłem w takiej wyższej grupie, jestem tak samo w wyższej grupie, jest mi tam dobrze. W sensie często, a tu czegoś nie zrozumiem, jakiegoś cięższego pojęcia, cięższych związków wyrazowych, a to, a to na, te na przykład rozumiem, gdzie cała sala na przykład nie zrozumiała i mogę coś powiedzieć i nie. I też fajnie, że nasz wykładowca kompletnie nie mówi po polsku i cały czas gada z nim.
Naprawdę? Tak? No proszę.
Tak, cały czas gada z nim po angielsku i nie ma z tym problemu. Ale ja mam takie, nie wiem, takie jakieś przyzwyczajenie, że nawet wiem, że on mi odpowie po angielsku, wchodzę, mówię dzień dobry. Jakieś takie przyzwyczajenie.
Mhm. Okej.
Dopiero na wyjściu, już jakby po tej lekcji angielskiego wiem, że mogę powiedzieć bye bye, więc okej, have a nice one, no ale nie, jakoś tak jak wchodzę, zawsze mówię dzień dobry.
Okej.
Przyzwyczajenie.
No tak, pewnie. Dobra.
Wszędzie się mówi dzień dobry.
E, chciałbym teraz przejść do zgoła innego tematu, jako że mamy okres taki, no końcówkę listopada. No to zaczyna się ten okres taki świąteczny. <laughs> Zauważyłeś pewnie. E, wszędzie jakieś reklamy i tak dalej. Dzisiaj byłem w jednym ze sklepów odzieżowych znanej marki i też tam już są swetry zimowe, lecą świąteczne piosenki. Czy ty nie uważasz, że za szybko? Bo dobra, teraz okej. No nie, bo już ten miesiąc, powiedzmy miesiąc mniej został.
Już się zaczynam grudzień, czyli zakupy.
Natomiast to w zasadzie od początku listopada już jest.
Tak, w sumie dwie rzeczy, które mi się najbardziej nie podobają. Jedna rzecz to jest stricte związana ze mną i z moim uczuleniem, to jest związane ze wszystkimi zapachami, można tak <laughs> powiedzieć. No niestety dzisiaj byłem w sklepie T K Maxx, no można powiedzieć, bo nie będę jakoś ich hejtował.
No dobra, no.
No, strasznie jest wszystko popsikane perfumami, żeby zachęcić klienta. Nie wiem, moja mama też pracuje w jednej z galerii handlowych i też niestety ma tą nieprzyjemność chodzenia tymi wypsikanymi korytarzami. To mnie to jest dramatyczne.
Ale to jest związane ze świętami?
Tak, specjalnie jeden z centrów handlowych właśnie wydaje na to kupę, kupę kasy na same perfumy.
Tak, tak, naprawdę? To nie słyszałem o tym. Nie miałem, poję- nie miałem pojęcia, ale faktycznie, wiesz co, coś takiego jest, że taki jest zawsze specyficzny zapach, ładny w centrach handlowych, ale taki specyficzny.
Perfumy, zapachy. No właśnie to, to ma nas zachęcić do, wiesz, spędzenia tam więcej czasu, wydania więcej kasy.
No, może i tak, to jest jak w Ikei, trochę takie chwyty jak w Ikei na przykład z ich labiryntami.
A, tak, żebyś więcej działów odwiedził, które są, nie są ci potrzebne za bardzo.
Kurczę, ale to jest sprytne i działa, co by nie mówić, ale dobra, wracając do tych świątecznych tematów.
Ale tak, zdecydowanie pojawiły się za wcześnie. Tak samo miałem przyjemność rozmawiać z kasjerem w naszej lokalnej Biedronce.
<laughs> Okej.
I właśnie to było piętnastego listopada. No, czternastego, piętnastego, żebym nie trafił w niedzielę handlową, e, powiedzmy.
Mhm.
I właśnie też z nim rozmawiałem. Bo też się dziwiłem właśnie, po co są te ozdoby. My zawsze często sobie gadamy, więc pytam się, jakby, po co są te ozdoby świąteczne, już te słodycze. Czy ktoś to w ogóle kupuje? Powiedział, że tak, ludzie kupują już.
Już kupują.
piętnastego, szesnastego listopada już ludzie kupowali słodycze świąteczne, tak stricte.
Ale wiesz co, moja siostra pracuje w pewnym sklepie odzieżowym, yy, przeznaczonym głównie dla dzieci, no i z, to jest też również sklep z zabawkami, już nie będę mówił nazwy i tak wszyscy kojarzą.
I tak wszyscy kojarzą.
Yy, możecie napisać w komentarzu, co to było, to wam przypniemy serduszko. I powiem ci, że było coś takiego, że na początku miesiąca pani do niej przychodzi i się pyta, czy będzie więcej jakichś tam ozdób świątecznych na początku listopada.
Tak.
Nie, nie będzie.
Nie no, to też, też jest takie też.
Bardzo wcześnie się to zaczyna.
Ale wiesz, o co chodzi, no nie? Bo um, okres się jeszcze tak naprawdę nie zaczął, a ktoś już się pyta, czy, czy będzie więcej.
Tak, też właśnie widziałem, tak samo w Biedronce była taka sytuacja. No była taka śmieszna starsza pani, tam pomogłem jej z jej torbą, tak, bo zapomniała o niej. E, właśnie też pogadaliśmy, rzuciła nam na odchodne właśnie też tym samym kasjerem, że o Jezu, zostawiłem bombki, trzeba, a przecież choinkę ubierać. A też był jakiś właśnie osiemnastego listopad.
No okej, <laughs> okej. Okay.
I pan kasjer się do mnie zapytał.
Do mnie jeszcze, jeszcze jestem na takim etapie, że do mnie jeszcze nie dochodzi, że to już jest tak, wiesz, mało czasu, że to już, już za chwilę się będziesz szykował do Sylwestra i tak dalej, że święta, <laughs> tutaj już coś sobie choinkę ubierzesz, okej, dobra.
Tak. Ja ostatnio właśnie myślałem, czy, czy nie zacząć tych jakby zakupów oczywiście internetowych, jeżeli chodzi o jakieś tam mniejsze prezenty, żeby już doszły, miały szansę.
No. No, no, no to, to, to troszkę jest co innego, bo to wiadomo, jak to jest z prezentami, każdy wie.
Tak, ale, ale dzisiaj też, dzisiaj też było tak dużo ludzi w T K Maxie prezentowo.
Może o szale, za, szale zakupowym również zrobimy, jakichś tam nietrafionych zakupach, czy prezentach yy, i tak dalej.
Nie trafionych prezentów.
Może coś nagramy, no.
Ogólnie też czego ludzie nie lubią o prezentach. <clears throat> Niektórzy nie robią sobie prezentów na przykład.
Dobra.
Wydaje mi się, że tak jest. Czy idą jakieś do restauracji czy coś, ale prezentów nie.
Nie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ciekawe. O, jedna z ciekawostek, o których ostatnio się dowiedziałem o naszym systemie zdrowia.
Mhm.
Nie wiem, czy mogę skoczyć tak bardzo w inny temat.
No skacz, pewnie.
Po pierwsze, no, znaczy, może niekoniecznie, no powiedzmy, powiedzmy dalej o systemie zdrowia.
No.
Dzisiaj tak gadamy o wielu tematach, więc pierwsza rzecz to jest taka. Wiadomo, że jak są jakieś sklepy z ciuchami czy coś, to ktoś tam ukradnie jedną rzecz, sukienkę, coś, no wi- <laughs> wiadomo, że się ukradnie, wiadomo, tam każdy kradnie.
Wi- wiadomo, że ktoś tam coś ukradnie.
Nie no, wiadomo, że sklep odlicza, jeżeli sklep jest jakiejś gumy balonowej zaliczek.
No. Kto nie ukradł niczego w sklepie? Tak jak mi się przypomniał, tylko ci powiem, przypomniał mi się gdzieś z Facebooka było.
No.
Coś tam, coś tam, ktoś...
A tak.
Była jakaś sprawa, że, że no nie wiem, że tam jakaś patologiczna rodzina i była jakaś sprawa, że, że ktoś ich bronił i napisał taki argument. No, odezwała się, a czy ty nigdy nikogo nie dźgnęłaś nożem, nie? Coś takiego.
A, <laughs> okej. Nie no właśnie, no wiadomo, zawsze jakieś te sklepy ponoszą straty, bo ktoś ukradnie sukienkę, nie wiem, czapkę, cokolwiek, tak?
No tak, no do tego zmierzasz, tak, no okej.
Jakieś takie tak mniejsze rzeczy. Ale wiadomo, no, kradniesz ciuch, wiadomo, bo go użyjesz dla siebie, bo jesteś biedny, czy po prostu jesteś złodziejem.
No.
Eee, jakby dwie, znaczy, no wiesz, jesteś złodziejem albo, albo wiesz o co chodzi, różne motywacje, mniejsza o to.
Bo jesteś złodziejem. Nie wiem, ale dobra.
<laughs> Nie wiem, no dobra. Mniejsza o motywację, tak?
Mhm.
Ostatnio się dowiedziałem, że w punktach typu na przykład Medicover, Enelmed, właśnie ja będę mówił na przykład o Medi- firmy Medicover, to nie jest ani zarzut, ani nic dla nich, że u nich
No. Tak.
ludzie chodzą na wizyty, tak?
Tak.
Wizyty, które są płatne później przy recepcji, po wyjściu.
Tak.
Ludzie uciekają. Nie płacąc.
Naprawdę?
<laughs> W Simsach.
Firma oceniła straty na jakieś horrendalne kwoty.
Jak w Simsach, gdy miałeś... W Simsach, gdy miałeś możliwość próby ucieczki bez płacenia z restauracji.
Naprawdę. I ludzie uciekają. Ja myślałem, że... Bo mówiłem ci pewnie o tym fakcie, że ludzie na przykład kradną typu odświeżacze z takich łazienek, typu w takich medycznych przypadkach.
Ty, ale, ale wiesz co ja ci powiem?
Ludzie uciekają bez płacenia.
Ale wiesz co ja ci powiem? Dobra, w sklepie ukraść, no to wtedy, no to jesteś może na kamerach, ale przecież oni mają twoje dane.
Tak, właśnie. Nie, że mają twoje dane. Jakby to... Yy, jakieś tam twoje dane muszą mieć, tak? Jak idziesz do tego lekarza, to jest jedna rzecz. A drugie właśnie, że jak się pytałem, no to nie ma takiego systemu, jakby, który może ci dać czerwoną kartkę w systemie. Ci taka osoba potem idzie sobie, no pójdę sobie na Powiśle, ucieknę. Pójdę sobie w lokalizacji Jana Pawła na przykład, czy tam w centrum, ucieknę.
<laughs> Czyli chodzi o to, że do różnych punktów tej samej sieci.
Tak, dokładnie. Bo one nie są połączone jakby tak z sobą, znaczy są połączone informatycznie, bo wiem co mówię, ale nie ma tam takich tabelek typu pan Jan Kowalski uciekł nam z trzech placówek bez płacenia. A wyobrażasz sobie takie coś, jakby iść do fryzjera, mój fryzjer zawsze mnie tam ostrzyże i tam zaczyna zamiatać sobie, a ja wyjmuję kartę, nie, czekam na niego, aż mi da terminal i, i spieprzam od niego. <laughs> Co jest, nie? I też ma jak, moje dane, ma mój numer telefonu, no kurde, ludzie. Więc to tak zszokowany jestem, szczerze mówiąc, tym.
Bo sobie wiesz co, to wyobrażam, że to jest dosyć zabawne, że na, na przykład wyobraź sobie, <laughs> że ktoś idzie do dentysty i ma jakiś zabieg taki, że mu coś, że ja tak miałem, że mu, wiesz, znieczulają tam <laughs> miejscowo.
No. Rozumiem. <laughs> Leci z niego, nie? Te tampony mu te takie wypadają, gaziki w sensie.
No na przykład. Ale to jest straszne, bo faktycznie nie, nie czujesz tak potem, na przykład nie czujesz, że się możesz gryźć w tą wargę czy coś, ale, ale sobie to wyobrażam, że ktoś taki ucieka na przykład.
Tak, także możesz się skrzywić. To, to, to jest to tak.
<laughs> No.
Ja sobie wyobraziłem, że ktoś w tym fartuszku uciekł.
Dobre, dobre. Jak w jakichś, w jakichś wiesz co, serialach e, sensacyjnych, jak ktoś ze szpitala ucieka.
Ale wiesz. A, tak, Benny... A. Chciałem powiedzieć Benny Hill, ale okej.
Jak ze szpitala, <laughs> też dobre, ze szpitala ktoś ucieka, to wiesz, w tych tych.
Ale wiesz, masz jakąś wizytę za, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych, bo nie masz pakietu i uciekasz. Ja nie wyobrażam sobie takiego czegoś, nie?
<laughs>
A to jest, to jest, to jest masakryczne. Są takie olbrzymie koszty jakby straty dla firmy. To jest masakra.
Masz opcję albo iść do N F Z-u za, i za dwa lata wizyta, albo prywatnie i uciec bez płacenia.
Albo coś. I uciekł. Dokładnie. I tak mają moją kasę. Zabierają jeszcze. Na pewno.
<laughs> Dobre, dobre. Bardzo mi się to podoba ten temat. Masz więcej takich?
Wiesz, to, to był jeden temat ze śmiesznych, a z poważnych był taki, że właśnie jedna z firm medycznych, ja nie będę się wdawał w szczegóły, miała bardzo dużo sprzętu, kupiła ogromną ilość sprzętu drogiego i oferowała zwykłym Polakom na N F Z usługi na ten sprzęt.
No. Dobrze, posłuchajmy. No. Mhm.
Bardzo dobry i dosłownie w bardzo szybkich terminach, typu dwa tygodnie zamiast dwóch lat, tak? I miała tam umowę oczywiście z N F Z-em, no bo wiadomo, trzeba jakoś za to płacić.
Mhm.
N F Z powiedział, że ta jednostka medyczna musi otworzyć szpitalny oddział ratunkowy, albo inaczej nie będzie współpracy. I koniec. A jednostka powiedziała, no, no nie chcemy S O R-u, no bo tam musisz przyjmować wszystkich.
Mhm.
I to też ciężko, no bo inaczej jakiś tam mały szpital i zabiegi, a inaczej szpitalny oddział ratunkowy.
No rozumiem, tak, bo wiadomo, jak to jest na sorze, no, no pewnie, że tak. Większy zapierdziel niż na jako zwykły lekarz, no.
I za mniejsze pieniądze, bo na pewno by mniej za to z N F Z-u dostawali niż za takie zwykłe badania, tak? A za większą ilość roboty. Więc się nie zgodzili. No i N F Z powiedział, okej, mamy w to wywalone, niech sprzęty leżą się kurzą, zrywamy umowę. I ileś set czy ileś tysięcy Polaków traci możliwość pójścia sobie na dobry sprzęt, na jakąś tam refundację.
Mhm.
Nie wiem, jak działa chodzenie na N F Z, pewnie się nie płaci, albo płaci się mniejszą część, tak?
Ale zależy na co na N F Z.
No zależy na co.
Bo ja nie wiem, no, no raczej się nie płaci, o to chodzi.
Nie wiem, moje prywatne chodzenie się skończyło na, jak się źle czułem, kiedyś chodziłem na przychodni, wiem, że mi mogą dać leki i zbadać, więc nie mówmy.
Nie wiem, no zależy, no ja chyba nie, nie chcę o służbie zdrowia rozmawiać.
W każdym razie, no właśnie, przez to tyle Polaków straciło możliwość fajnej opieki medycznej, bo właśnie N F Z nie chciał się zgodzić na ustępstwo, powiedzmy. Na dodatkowe ustępstwo, ponieważ umowa już działała i było wszystko okej.
Mhm.
Więc trochę to bez sensu według mnie.
E, proszę Państwa, dzisiaj została poruszona, zostały poruszone tematy uczelni O L X-a, świąt, Polskiej Służby Zdrowia.
Uciekania złodziejstwa.
Czekamy na więcej.
To jeszcze tak ty.
Co, co jeszcze wymyślisz?
Wiem, co jeszcze wymyślę. To mnie ostatnio też no, zdenerwowało, zasmuciło, można tak powiedzieć.
No, słucham.
Toksyczność? Nie wiem, czy ty miałeś takie zdarzenie. Jakby toksyczność środowisk hobby. Jeżeli chodzi stricte o hobby. Ty masz...
Jakiego hobby?
Wiesz, tam na przykład fotografia jest bardzo, bardzo akurat indywidualna, ale...
Znaczy, zależy, co rozumiesz przez ym, toksyczność.
Dobra, dajmy przykład.
No.
Eee, budujesz domki dla lalek. A dobra, do, budujesz domki dla ptaków, takie w sensie ładniejsze, malujesz jak takie hobby twoje.
<laughs> No. No dobra, no.
Masz grupę na Facebooku do malowania tych domków. Tam ludzie też malują domki, sprzedają je, wymieniają się pomysłami. Wszystko, tak?
Chyba wiem, o co, do czego zmierzasz, no.
Wiesz, o co chodzi. I po prostu, czy w grupie mojego airsoftu, czy w grupie teraz, do której się zapisałem, do e, zdalnie sterowanych modeli samochodów, do driftu ogólnie mówiąc. W każdym razie, tak samo toksyczne jest to, że no, jaki tam samochód kupić na początek, mam do wydania na przykład, nie wiem, osiemset złotych, tak?
Ale, mhm, no.
Nie da się tak. Musisz wydać na początek pięć sześć tysięcy, ileś tam kwoty z kosmosu, gdzie ja na przykład w A S G jestem już trochę.
Januszowe takie pomaga, januszowe doradzanie.
Tak. I właśnie to, to jest tak toksyczność tych grup niektórych. I na przykład ja też wiem dobrze, bo sam chodziłem na halę strzelać się, na przykład na tą halę naprawdę, o którym ci kiedyś mówiłem, bodajże też kiedy pokazywałem, kiedyś tam byliśmy.
Mhm.
Chodziło o stary Kill House. To właśnie tam byli często ludzie ze sprzętem po kilka, kilkanaście tysięcy razem i często nie chcieli grać, bo mówi, gra jest nie fair, tam jest jedna osoba więcej.
No.
Graliśmy na przykład piętnaście na szesnaście osób.
Mhm.
Jaka różnica? Żadnej na hali. Kompletnie żadnej różnicy, tak? I właśnie wydaje mi się, że ludzie strasznie jakby Na przykład chodzą do pracy, zarabiają tam ileś tysięcy, wydają bardzo, bardzo dużo kasy na hobby i muszą być w tym najlepsi. Na przykład ja takiego czegoś nie mam. Ja wezmę jakąś średnią replikę, wezmę jakiś słaby samochodzik, pójdę do ludzi, pobawię się.
Ale to jest yy, <laughs> trochę jak z bieganiem na przykład.
To jest straszne.
Albo z chodzeniem na siłownię, że buty tam jakieś, wiesz, najdroższe i tak dalej i biegasz.
O tak. Bieganie to jest bardzo dobry przykład.
No.
Buty najdroższe, ciuchy najdroższe i biega. I...
I się znudzi po jednym razie, nie? Na przykład.
Mhm.
Nie, wiesz co, w fotografii to bardziej jest takie coś, że, że najfajniejsze to są chyba fora, gdzie ktoś komentuje swoje zdjęcia i są ludzie, którzy robią naprawdę dobre zdjęcia, a są tacy, którym mi się wydaje, że robią dobre zdjęcia.
A, tak.
Ja pamiętam, y, chyba kiedyś o tym już mówiłem, ale jeszcze powiem. Byłem na... Mm, wziąłem udział w takim konkursie studenckim fotografii, nie pamiętam już jak się to nazywało, to może nawet lepiej, bo nie chciałbym tej oficjalnej nazwy podawać. Zaprosz... Chyba gadałem o tym, bo tak jak mówię, nie pamiętam.
Hmm, mówisz. Dawno temu.
Tak, zaproszono mnie na tak zwaną galę finałową, czyli tam w jakimś, jakiejś kawiarni tam powiedzmy wręczenie nagród. Ogólnie powiem tak, no nie wezmę już na pewno w tym więcej udziału, ale to mniejsza z tym. W każdym razie, wiesz, zobaczyłem te niektóre zdjęcia, to trzeba sobie rozgraniczyć, czy są zdjęcia, jak to kiedyś mój nauczyciel w fotografii w szkole powiedział, że jeśli nie możesz zrobić dobrego zdjęcia, zrób artystyczne. Więc coś w tym jest, bo artystyczne są często specyficzne, no ale no do cholery jasnej, no niech mi ktoś nie powie, że niech mi ktoś nie mówi, że ktoś przyniesie zdjęcie zrobione na pogrzebie, jak ktoś niesie trumnę i to jeszcze zdjęcie naprawdę złe technicznie, że to jest zdjęcie artystyczne, no.
A, no tak. Bo przekazuje emocje.
Ale to no prawda, przepraszam za określenie, ale ja tak uważam, no.
Nie, rozumiem. Też pewnie masz właśnie takie sytuacje typu, no jaki aparat na początek i tu jest moje jakieś zdjęcie i tu jest jakieś moje początkowe zdjęcie.
Tak, ostatnio nawet doradzałem.
I wiesz, część osób jak ty, jak ja doradzi, no bo to jest fajnie, tutaj nie ma sensu pakować kasy, bo to bez sensu, wiesz.
No. Pamię- znaczy, wiesz co, tak, bo ja mam nawet w tej chwili, doradzałem tam koleżance, która tam zaczyna swoją przygodę akurat bardziej tutaj YouTube. Natomiast pamiętam, jak zaczynałem szkołę właśnie swoją, no to tam wtedy mieliśmy takie zdjęcia, przynosiliśmy i mniej więcej, wiesz, rozmawialiśmy na ten temat, co jest nie tak, co jest, a co jest okej.
Hmm? A wiesz, a część ludzi kompletnie nie przyjmie krytyki do siebie, w sensie, mógłbyś zrobić to. Nie, bo ja wiem lepiej, ja to zrobię inaczej i lepiej. Wydałem na to kupę kasy, wiem jak to jest. Tak. Człowieku, nie, to nie tak do końca działa.
Tak samo miałem ostatnio na tym, no, na, na wykładzie ostatnio miałem, no nie?
Nie masz tego fanu, to jest to.
Właśnie rozmawialiśmy o zdjęciach w artykułach e... <laughs> i ogólnie to czułem, że mógłbym spokojnie, wiesz, zagiąć panią wykładowczynię, ale...
A, tak, tak. Jak to, jak to mój pan od logiki, wykładowca, bardzo, bardzo fajny polityk zresztą.
Mhm.
Z, nie Sejmu, tylko z Senatu chyba bodajże. On właśnie mówi, bo ja was uczę tej logiki. On tak fajnie, dostojnie mówi. Ja was uczę tej logiki, żeby jak do was przyjdzie jakiś człowiek i będzie chciał gadać bzdury, mówić do was bzdury, żebyście mogli go zniszczyć logicznie, żeby nic nie mógł powiedzieć.
Mhm.
Właśnie mniej więcej <laughs> zmasakrować, proszę pana, to tak się mówi teraz w tym roku.
Zmasakrować go!
Nie, no bardzo, bardzo fajny człowiek, bardzo fajnie mówi. Ale w sumie coś na tym jest, no bo Ktoś zacznie gadać takie głupoty, że się nie da, że nie ma sensu, a ja mogę wydać piętnaście argumentów, że się da, że jest sens i że najlepsze można mieć z tego jeszcze fun, tak? <coughs> Chociaż porównując akurat moje hobby do twojego hobby, do twojego zajęcia, nazwijmy to tak.
No. Czy ja mam dużo różnych hobby. Ostatnio na przykład zacząłem grać na gitarze. Znaczy grać, zacząłem się uczyć.
Uczyć się, no tak, tak, tak. To, to, też, to też jest bardzo fajne, bo my jeszcze mocno rozwija ci pamięć i takie rzeczy.
Nie, nie chwaląc się oczywiście. Muszę ci powiedzieć, że ja ogólnie z muzyką od bardzo dawna zawsze chciałem coś tam w tym kierunku robić, ale nigdy nie robiłem i tak naprawdę po wielu latach dopiero zacząłem coś robić. Jakaś taka motywacja się we mnie wewnętrzna znalazła.
No też pewnie masz, w sensie teraz masz studia, więc masz jednak trochę czasu, bo zrobić projekt, zrobić coś, jesteś wolny, nie musisz lecieć do pracy, ósma, szesnasta, powiedzmy ósma, siedemnasta, więc więcej też chęci.
No tak, no. No masz rację, no masz rację.
Bo jednak szkoła, studia to też jest inaczej, no bo uczysz się i wiesz, że dla siebie, to możesz bardziej olać. Na tym musisz słuchać i to jest dobre dla ciebie, a praca to też czasami siedzisz i robisz, bo robisz, bo musisz.
Mhm, tak. Nie no, racja, true. Co tam jeszcze na tej logice?
E, czy jeszcze zastanawiam się, czy coś o studiach chciałbym... A, y, Pałac Kultury i Nauki, gdzie mam swoją uczelnię collegium Civitas.
No.
No tak słabo, że tego miejsca się nie da dostosować na przykład. W sensie, <coughs> przepraszam, ostatnio czekałem na windę chyba piętnaście minut. W sensie winda przyjeżdżała na...
Pałac Kultury, jakby ktoś nie wiedział.
Tak, tak, Pałac Kultury. Winda przyjeżdżała na moje piętro dwunaste, jedenaste bez znaczenia. Tylko że była tak zapchana, że nie dało się wejść, bo tam wejdzie, nie wiem, z osiem osób powiedzmy. I są cztery windy, które działają codziennie. Tam reszta jest dla turystów, zaopatrzeniowe, działają cały weekend, tylko jak jest więcej ludzi. I właśnie czekasz, podjeżdżają windy przepełnione i czekasz dalej. To jest bardzo, bardzo niefajne. Na schodzić schodami jedenaście pięter.
No trochę, no chyba, że ten, ale jakie, słuchaj, jakie cardio dobre, jakbyś szedł na siłownię akurat.
Średnio. Wiadomo, że wiesz, między dwunastym a dziesiątym piętrem, dobra, pójdę sobie na górę dwa piętra i tak mi się nie śpieszy, nie ma problemu. W sumie lokalizacja też jest jednak bardzo dobra w porównaniu z moją poprzednią uczelnią, jeżeli mówimy o studiach znowu, bo...
Ty mi nic nie mów o lokalizacji uczelni.
A, dokładnie. Bo właśnie mam jeden pociąg, wychodzę na Śródmieściu i jestem tak naprawdę pod pałacem. Wchodzę sobie, a tam jednak od tego placu Zawiszy do P T K, no trzeba było kawałek przejść.
No tak, oczywiście.
W sensie, no, od pociągu miałem jeszcze nawet piętnaście minut, jeżeli bym szedł powoli, powiedzmy dwanaście minut. Tutaj mam jakieś pięć i jestem. A lokalizacja w sumie bardzo podobna. Te same restauracje jak wszędzie. Centrum, Plac Zawiszy, bez znaczenia. Chciałem jeszcze powiedzieć w sumie o ludziach, że bardzo dużo ludzi, to już od razu widać, że kompletnie ma wywalone w studia.
Dobrze, oczywiście.
Od samego początku. Czy tam nie chodzą kompletnie.
No to wszędzie.
Czy po prostu... <laughs> Ale to aż tak duża część.
U mnie, słuchaj, na roku, znaczy u mnie jest w ogóle taki legendarny gość z roku, ostatnio się dowiedziałem, że studiuję na uczelni na innym kierunku. I ogólnie zawsze jak na przykład, wiesz, kogo wybieramy do jakiejś tam funkcji, to wiesz, on jest na konwersacji i całego roku zawsze on jest oznaczany, więc to, to, to są ta, takie legendy ogólnie rocznikowe.
A, no legendy szkoły.
Drugi jest gościu, który tam no śpi w sumie na każdym wykładzie, to też taka jedna druga.
A to, jest, to są tacy ludzie. Ostatnio nasz wykładowca chyba od gospodarki powiedział: przepraszam, drogie panie, czy możecie obudzić tamtych panów? O, tak trochę średnio.
Mhm.
A, w ogóle, kultura. Na przykład ja mam coś takiego. Wiadomo, jest taki jakiś wykład, siedzisz sobie w dziesiątym rzędzie, wykładowca mówi, ty sobie tam śpisz. Eee, okej.
No ja, no tak, no.
<coughs> Okej.
Czekaj, czego ja nie robiłem na wykładzie? Nie no, spać to nie spałem, bo, bo różne dziwne rzeczy porobiłem, ale nie spałem.
No w sensie, wiesz, no spać, może siedzisz zamulony i słuchasz, tak? O to mi chodzi. Okej, wyjmij sobie telefon, coś pol. Ale ludzie siedzą, często na tych wykładach w małych salach, siedzą po prostu tak, noga na nogę, telefon i sobie coś przeglądają. Wykładowca siedzi centralnie przed nimi. Widzi ich w sensie. Nie wiem, mnie, mnie coś wewnętrznie by powstrzymało, tak. Nie wiem, w sensie na przykład siedzę sobie, wykładowca siedzi przede mną, wyjmę telefon, sprawdzę godzinę, okej, schowam z powrotem, tak? A siedzę na telefonie przed kimś, to jest dla mnie tak kompletny brak szacunku. Nie wiem, czy jestem jakiś stary, czy...
<laughs> Zdarzało się tak robić.
Ale dla mnie to jest kompletny brak szacunku. Nie, ja właśnie tylko...
Ale no masz rację.
<coughs> tylko na jakimś wykładzie w wielkiej sali.
Biję się w pierś w tej chwili, przepraszam.
Dla mnie to jest takie. Też oczywiście są wykładowcy, które się, którzy się średnio zachowują, na przykład. A już nie będę mówił. Szkoda strzępić buzi. Jakby tak ktoś powiedział.
No dobrze.
Bo niektóre przemioty są średnie.
No i tym optymistycznym, tym, tym optymistycznym akcentem, o ile pozwolisz, zakończymy ten podcast.
Mhm. Dobijamy do trzydziestu minut.
Tak, myślę, że jest optymalnie, chociaż pewnie już większość, większość ludzi nas wyłączyła w tej <laughs> wcześniej, powiedzmy około tam jakiejś piątej minuty, albo od razu po włączeniu. Dzięki za uwagę, o ile dotrwaliście do końca. Myślę, że podcasty się już będą pojawiały znowu. Mamy taką nadzieję oczywiście.
Mniej więcej mamy nadzieję, że będą one regularne, ponieważ tak najbardziej lubimy tworzyć.
Myślę, że czasem dysponujemy.
Tak. Wydaje mi się, że raz w tygodniu spokojnie możemy zapewnić.
Tak. Tak, teraz pytanie tylko, czy zostaniemy przy poniedziałku, czy na przykład zmienimy na sobotę, czy na jakiś inny dzień.
To zobaczymy.
Zobaczymy, zastanowimy się o tym. Jeszcze raz dzięki Wam za uwagę, dzięki za wysłuchanie nas. Jeśli chcecie więcej, to oczywiście czekajcie na więcej, ewentualnie odpalcie sobie jakieś nasze stare filmy.
Dokładnie.
Do usłyszenia.
Cześć.